Przed Wami dwa znane na polskim rynku konkurencyjne maxi-skutery. Kymco Xciting 400 oraz Yamaha X-Max 400. Tutaj producent tajwański, tutaj Japonia. Czy da się te sprzęty porównać? Sprawdźmy to. To dobrze już znane na polskim rynku miejskie pojazdy, które świetnie sprawdzą się na zatłoczonych ulicach. Różne fabryki, różne silniki, różne projekty, ale cel podobny. Stworzyć nowoczesny, dynamiczny i możliwie oszczędny pojazd do szybkiego przemieszczania się między samochodami w korkach i weekendowych wypadów za miasto. Oba pojazdy zostały wyposażone w jednocylindrowe, zasilane wtryskiem jednostki o pojemności 400 cm. Oba też spełniają precyzyjnie określone normy emisji spalin Euro 4, które obowiązują w krajach Unii Europejskiej. Jednostka od Kymco generuje o 4,5 konia mechanicznego więcej niż silnik X-Maxa, co jednak w normalnym ruchu miejskim nie jest szczególnie wyczuwalne. Ale już sposób nabierania prędkości jest nieco inny. Kymco żywiołowo reaguje na nagłe odkręcenie manetki gazu i bardzo ochoczo przyspiesza. Towarzyszy temu przyjemny, lekko basowy dźwięk generowany przez tłumik. Yamaha startuje może nieco spokojniej, ale ostatecznie rozpędza się już do dość nieprzepisowych prędkości i Kymco zaczyna mieć drobny kłopot z dogonieniem X-Maxa. Przy czym masa obu pojazdów jest praktycznie taka sama, około 210 kg. Trudno jednak jednoznacznie stwierdzić, który pojazd w tym zakresie jest lepszy. To zależy wyłącznie od osobistych upodobań kierowcy. A skoro już osiągnęliśmy autostradowe prędkości, to pora sprawdzić hamulce. W tegorocznym Xcitingu zastosowano nowoczesne, radialne zaciski hamulcowe oraz tarcze typu Wave. X-Max otrzymał za to klasyczne zaciski, co nie zmienia faktu, że ich skuteczność w obu pojazdach stoi na wysokim poziomie. Testowany egzemplarz X-Maxa, gdy opuszczał fabrykę w 2013 roku, nie musiał jeszcze posiadać systemu ABS, ale już każdy model wyprodukowany po 2017 roku o pojemności powyżej 125 cm3 musi być w niego obowiązkowo wyposażony. W Kymco praktycznym dodatkiem będą na pewno regulowane dźwignie obu hamulców, które otrzymujemy w cenie, oraz przydatny w terenie górzystym hamulec postojowy. Nowszy o 4 lata Xciting otrzymał też już fabrycznie przewody hamulcowe w stalowym oplocie.
Jeśli mówimy o bezpieczeństwie, warto wspomnieć o oponach. Kymco fabrycznie montuje opony firmy Maxxis w rozmiarze 120 na 70 z przodu i 150 na 70 z tyłu. Yamaha wypuszcza skutery z fabryki z ogumieniem Michelin City Grip. Przednie koła w obu pojazdach mają 15 cali, tylne w Kymco ma 14 cali, a w X-Maxie 13. Oba testowane pojazdy mają nieco sportowy charakter, więc nie spodziewajmy się komfortu rodem z miękkich kanapowców. Mówiąc wprost, na wybojach jest dość twardo, ale przy wyższych prędkościach obie maszyny są dzięki temu stabilne i przewidywalne. Niewysocy kierowcy prawdopodobnie lepiej odnajdą się na skuterze Yamahy, gdyż siedzisko kierowcy jest położone niżej o 25 mm w stosunku do konkurenta, którego siedzisko znajduje się na wysokości 810 mm od ziemi. Możliwe, że również mniej będą narzekać na strumień powietrza z nadowiewki, który w przypadku wyższych kierowców trafia akurat w okolice szyi. Zastosowanie w Kymco akcesoryjnej owiewki całkowicie rozwiązuje jednak ten problem. W Xcitingu, siedząc za sterami, można odnieść wrażenie, że ma się do czynienia z większym skuterem. Nogi kierowcy są również nieco lepiej osłonięte przed wiatrem. Wysocy kierowcy nie powinni też raczej narzekać na pozycję za sterami czy brak miejsca na nogi, bo oba pojazdy zapewniają sporo miejsca zarówno dla kierowcy, jak i pasażera. Oba siedziska są też tak wyprofilowane, by pasażer nie zsuwał się na nas podczas choćby lekkiego hamowania. Dzięki zastosowaniu wtrysku paliwa nie powinniśmy raczej narzekać na wysokie spalanie. Przy normalnej, miejskiej jeździe trudno będzie przekroczyć granicę 4,8 litra na 100 km. W trasie, jeśli nie będziemy szaleć, powinno nam się udać zejść do 4 litrów na 100 km. Te wartości zmienią się diametralnie, jeśli nie potrafimy delikatnie obchodzić się z manetką, chociaż nawet wówczas raczej nie uda nam się przekroczyć 6 litrów. Nawet najlepszy pojazd z czasem będzie wymagał jakiejś naprawy, choćby montażu nowych klocków hamulcowych, wymiany oleju czy zakupu elementu nadwozia, który pękł akurat w wyniku niepozornej wywrotki na parkingu. Jak jest z dostępnością części do naszych pojazdów oraz ile pieniędzy musimy na nie przeznaczyć? Za komplet oryginalnych klocków hamulcowych na dwie przednie tarcze hamulcowe musimy zapłacić w Kymco 186 zł brutto. Yamaha zażyczy sobie już prawie 350 zł. Za filtr oleju zapłacimy odpowiednio 29 zł i 43 zł.
Jeśli mamy do wymiany przednie lampy, to w Kymco będzie drożej, bo komplet dwóch lamp kosztuje łącznie 1700 zł brutto. W Yamasze mamy jedną zintegrowaną lampę, za którą zapłacimy 1120 zł brutto. Plastikowy boczek, który możemy uszkodzić podczas wywrotki, kosztuje w Kymco nieco drożej niż w Yamasze, około 580 zł brutto. Oczywiście mam tu na myśli części kupione u dealerów. Co ważne, większość części eksploatacyjnych jest dostępna niemal od ręki. Jeśli na przykład element nadwozia nie jest akurat dostępny w magazynie na terenie Europy, wówczas czas oczekiwania może wydłużyć się w obu przypadkach do paru tygodni. W przypadku Kymco właścicielami nowego pojazdu zostaniemy już za 23 400 zł. Za nową Yamahę musimy zapłacić prawie 29 900 zł. Przy czym mówimy tu o fabrycznie nowym modelu na rok 2018. Czy niższa cena musi oznaczać niższą jakość? W tym wypadku byłoby to krzywdzące stwierdzenie, gdyż Kymco Xciting 400 to nowocześnie zaprojektowany miejski skuter, który w żaden sposób nie odbiega jakością od japońskiej konkurencji, a może zaoferować wiele fajnych rozwiązań technicznych w niezłej, najczęściej niższej cenie. Celem tego porównania nie jest udowodnienie wyższości którejkolwiek z marek, a raczej zwrócenie uwagi na fakt, że oba skutery oferują bardzo porównywalny poziom komfortu i doznań podczas jazdy.
Oba pojazdy to naprawdę najwyższa półka, jeśli chodzi o jakość wykonania i właściwości jezdne. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was do salonów Kymco oraz Yamahy, żebyście sami stwierdzili, który pojazd spełnia Wasze oczekiwania.